Tak sobie myślę, że jak młodzieniec, młody chłopak oświadcza się dziewczynie i prosi ją o rękę, to w tym momencie naprawdę chce z nią zostać do końca życia. Może różne rzeczy przychodzą potem, ale myślę, że w sercu uczciwie właśnie tego pragnie. Więc kiedy Jezus mówi ludziom o miłości i mówi o tym, że daje się im cały i życie jest w nim, to dając siebie całego, właśnie też nas o to prosi. Jezus się oświadcza dzisiaj Kościołowi. Mówi, chcę być dla was, moje ciało jest dane dla was i w nim jest życie. Jak się chodzi do jakichś różnych restauracji, tam gdzie można zjeść pieczone kurczaki w jakimś cieście, <laughs> to jest wieczna dolewka, nie? Kupujesz sobie kubek, a potem możesz podchodzić i dolewać, dolewać. I to czasem tak wygląda w naszym życiu, jakbyśmy chcieli za wszelką cenę przedłużyć to, co tu jest na ziemi. Nie wszystko nam pasuje, nie do końca nam smakuje, ale jest jakoś, więc dolewamy, dolewamy. Jezus nam proponuje zupełną nowość, zupełnie nowe życie, życie wieczne. I ten, kto tego pragnie, kto chciałby być najedzony doskonale, na zawsze, dostaje bardzo jasną drogę, bardzo jasne zaproszenie. Spożywajcie moje ciało, mówi Jezus, to jest życie, w nim jest życie. I do Eucharystii nie przychodzą ci, którzy są poukładani i ci, którzy są już ultraświęci, ale właśnie ci, którzy mają to pragnienie, chcą żyć wiecznie, potrzebują tego, marzą o tym. Właśnie dzięki Eucharystii mamy życie wieczne, mamy zabukowane miejsce w niebie. Nie trzeba już nikogo przekonywać. Dlatego warto Eucharystię kochać, Jezusa w Eucharystii miłować i chyba też zadbać o siebie, żeby na tą ucztę przychodzić odpowiednio przygotowanym i ubranym.